Wyobraź sobie na chwilę, ale nie w teorii, nie jako inspirujący cytat, tylko tak naprawdę. Co by się stało, gdybyś naprawdę uwierzył albo uwierzyła w to, co widzisz w wyobraźni? Nie półsercem, nie z ostrożnością, ale z tą samą pewnością, z jaką wierzysz w grawitację. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przestał albo przestała traktować swoje wizje jak fantazję, a zaczął albo zaczęła traktować jak rzeczywistość w procesie stawania się? Każdy człowiek ma momenty, w których coś w nim błyska. Pomysł, obraz, przebłysk. I czasem to tylko kilka sekund, a czasem coś tak mocnego, że nie da się tego zapomnieć. I wtedy często pojawia się głos. To niemożliwe, to zbyt duże, to nie dla mnie. Ale co jeśli właśnie te wizje, te, które wydają się zbyt odważne, zbyt piękne, zbyt nierealne, są prawdziwsze od wszystkiego, co widzisz wokół? Wizje to nie marzenia.